Emerytura dla psów to jeden z postulatów Piątki dla zwierząt, czyli nowelizacji ustawy o ochronie praw zwierząt. Pieniądze trafią do właścicieli czworonogów pod jednym warunkiem, wiadomo, jakich kwot mogą się spodziewać. Emerytura dla psów może stać się faktem, właściciele czworonogów dostaną pieniądze, jeśli ich pupile spełnią jeden warunek. Wiadomo, o jakich kwotach mowa, comiesięczne wsparcie psich seniorów zapisane zostało w nowelizacji ustawy o ochronie praw zwierząt, czyli TZW. Piątce dla zwierząt. Emerytura dla psów zapisana została w Piątce dla zwierząt i z racji osiągniętego wieku zostały wycofane ze służby. Do tej pory niektóre z tych czworonogów ostatnie lata swojego życia spędzały w schroniskach. Większość jednak zostawała w domach swoich dotychczasowych opiekunów, którzy zgodnie z obowiązującymi przepisami, byli obarczani wszystkimi późniejszymi kosztami, związanymi i opieką i leczeniem przygarniętego po służbie zwierzęcia. Psim policjantom przysługuje tylko jednorazowa odprawa, która zawiera posłanie, smycz oraz kaganiec. W takiej sytuacji znalazł się m.in. Adam Ostrowski, były funkcjonariusz Straży Granicznej, który został opiekunem Czary Suczka przeszła na emeryturę po 7 latach służby w Nadwiślańskim Oddziale Straży Granicznej. W czasie swojej służby pomogła m.in. w zatrzymaniu grupy przestępczej z Żyrardowa, przeszukiwała podejrzane miejsca podczas Euro 2012 i wykryła materiały wybuchowe w okolicy Okęcia. Kiedy pies funkcjonariusz przestaje być użyteczny, państwo się nim nie interesuje. Odpowiedzialność spada na przewodników. To jednak spore koszty. Jedzenie, wizyty u weterynarza, szczepienia i pielęgnacja. Co miesiąc około 300 zł, powiedział Adam Ostrowski w rozmowie z Gazetą Wyborczą.
Emerytura ma być wypłacana właścicielom psów zwolnionych ze służby. Związki mundurowych od lat walczą o wprowadzenie dodatków dla opiekunów psów kończących służbę. Projekt ustawy do Sejmu trafił już w grudniu ubiegłego roku, teraz w końcu przegłosowano zmiany. Emerytury dla psów zostały wpisane w nowelizacji ustawy o ochronie praw zwierząt, czyli TZW. Piątki dla zwierząt. 2. 3. Według nowych przepisów, właściciele psów mają dostawać co miesiąc pieniądze na ich utrzymanie, aż do śmierci pupila. Dokładne kwoty świadczenia ma określić minister spraw wewnętrznych. Niedawno Straż Graniczna, postulując podobne rozwiązanie, domagała się, by emerytura dla psa wynosiła ok. 100 do 150 zł miesięcznie. W końcu, po tylu latach, jesteśmy blisko sukcesu. Państwo musi zadbać o tych, którzy służbie poświęcili niemal całe życie, powiedział Robert Lis, przewodniczący zarządu oddziałowego NSZZ Funkcjonariuszy Straży Granicznej przy Nadwiślańskim Oddziale Straży Granicznej, cytowany przez Wyborczą. Źródło: Gazeta Wyborcza.